Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy. No i sam nie wiem, co mam o tym myśleć, czy dalej będzie kontynuowana seria nagrywek, czy też nie. Bo jeśli dzisiaj stanie się to samo, co wczoraj, no to powiem wam szczerze, że chyba sobie po prostu na jakiś czas odpuszczę nagrywanie, no bo szkoda nie dość, że moich nerwów, to i waszych nerwów przy oglądaniu tego. Więc po prostu <clears throat> zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. No i od tego wszystko będzie zależeć. Wczoraj na zabójcy nie dałem rady. Kompletnie nie dałem rady zrobić całej jawki. Po prostu serwer wywaliło kompletnie i stwierdziłem, że mam to już gdzieś. Idę spać, bo do pracy trzeba było wstać. Więc tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda. Jaki dzisiaj plakat? Przeprowadził dany atak na twierdzę. No ciekawe, czy to nam się powiedzie. Podejrzewam, że może być ciężko, no ale spróbujmy. Może kogoś tutaj wylosujemy. No na szczęście za trzecim razem ktoś tutaj się trafił. To przynajmniej mamy plakat zrobiony. Idziemy do toalety. Inteligencjone plus 43 bierzemy, tym bardziej, że ma punkty życia. To rozmontowanie. Spoko. No to dalej. Może byśmy się przebrali. Co chce dzisiaj w ogóle wiedźma? Klaty. No to klat nie mam do sprzedania. To jest za grzyby, bo sprawdzałem. Więc tak to wygląda, <clears throat> że możemy zacząć jawkę. Oczywiście też, jeśli nam zabierze jakieś piwo, a nie doda nam awanturniczości, to też będzie znak, <clears throat> że to czas zaprzestać nagrywania. Tu weźmiemy sobie tego epika, bo mamy mało, więc tylko dlatego sobie go wezmę. Może uda nam się uskładać jakiś tutaj trendsetter. Mamy już klatę, mamy pasek, mamy rękawice. Jeszcze tylko jakieś budki jakby wpadły, czapka i jesteśmy w domu. No więc zobaczymy, zobaczymy. No i dobra, dalej. <clears throat> Na razie zrobimy awkę, przynajmniej spróbujemy zrobić awkę, a później zobaczymy, jak ten hellevator nam tutaj pójdzie. Oczywiście nie dostałem swoich 25 ticketów, które powinienem dostać. No i trudno, no. Życie, życie jak w Madrycie, także tutaj nic z tym nie poradzimy.
Ale z tego co wiem, to nie tylko ja nie dostałem, więc to jest jakieś tam malutkie pocieszenie, że akurat nie tylko ja mam źle. <clears throat> Także wczoraj był bardzo, bardzo zły dzień, jeśli chodzi o grę. Naprawdę, naprawdę myślałem, żeby zakończyć swoją przygodę i zostawić tylko jedną postać. I powiem wam szczerze, że nadal biję się z myślami i nie wiem, co tu zrobić. Z jednej strony szkoda, ale z drugiej strony skupienie się tylko na jednej postaci to by było coś dobrego. To sobie rozmontujemy. To by było coś dobrego. No i co, wiadomo, która postać by została. Zostałby nasz magierek. Zostałby nasz magierek, którym chcielibyśmy wbić 600 poziom w tym roku jeszcze. Ale no gra robi wszystko. Robi wszystko, żebyśmy tego po prostu nie uczynili. Mogę wam troszeczkę tutaj zaspoilerować, że na magu jedno piwko mi się nie wczytało, więc straciłem 20 awki. Ktoś powie, że no niedużo. Ja rozumiem, inni stracili więcej, na przykład mój wojownik stracił 60 awki, ale słyszałem też o ludziach, którzy stracili 160 awki, więc no <clears throat> niby niedużo, ale w walce o 600 poziom liczy się każdy ułamek expa, więc tutaj dla mnie to jest ogrom strat, które tutaj poniosłem i nie wiem, co oni tutaj po prostu wymyślą, żeby mi to zrekompensować. Podejrzewam, że i tak wielkie G dostaniemy, no ale miło by było chociaż, żeby na przykład do przygodomatu dodali te 20 awki, zawsze to bym miał odrobione tutaj część expa. No więc no tak to wygląda, no. Nawet nie wiem, czy ja wczoraj tutaj nakarmiłem pupile z tego wszystkiego, a przecież mamy event petów. No wydaje mi się, że chyba nie. Więc no nieźle. Z tego zdenerwowania wczoraj tutaj widzę, że ładnie poszalałem na tym naszym zabójcy. Ale cóż, no bywa i tak. Podkarmijmy sobie to, co możemy.
Tutaj oczywiście Syrenia coś tam zawsze dostanie. Okej. Możemy w sumie zaatakować obojętnie czym i kogo. Tu smoki jeszcze dostanie. Teraz już mi tak naprawdę wszystko jedno, czym zaatakuje. Czy wygramy, czy przegramy. Bo wczoraj naprawdę <clears throat> opadły mi. O wszystko mi opadło, może tak. Po tych wczorajszych wygibasach shakesowych. <clears throat> Więc tak to właśnie wygląda. No i ciekawe, co wy tutaj powiecie na ten temat. No dzisiaj dodało nawet ładnie. Przynajmniej na razie. Są jeszcze 3 jeżyny. To od razu dokarmmy. Dobra, niech będzie. W ogóle runy już coraz fajniejsze mi tutaj się zaczynają pojawiać. Może byśmy sobie w sumie też zresetowali tutaj runki. Nie wiem, po co to ulepszam, jak i tak będę to za chwilę resetował. No ale 400, 3,5 quattro, a niech będzie. Niech będzie. No i idziemy kończyć awkę. <clears throat> Wczoraj naprawdę byłem potężnie zły. Ale co zrobić? Dzisiaj jest trochę lepiej. No ale powiem wam, że ten odcinek znów będzie mega szybki. Tak mi się coś wydaje. Że tutaj nasz zabójca jednak ekspresowe tempo ma zawsze i chyba będzie miał. Więc tak to tutaj u niego będzie chyba już zawsze wyglądało. O ile przetrwa. Tutaj weźmiemy siódemkę. Jest grzybek, bardzo mi miło. Ogromnie nawet. Cieszę się bardzo. Jest siódemka za 4,5 miliona. I nawet metalik nam wpadł. Fantastycznie. Czego można chcieć więcej? <clears throat> Ja wam powiem, czego można chcieć więcej. Można chcieć więcej, żeby ta gra w końcu działała normalnie, jak za dawnych, dobrych czasów. To tylko to bym sobie życzył tego. Naprawdę. I by było wszystko w porządku. Naprawdę. Naprawdę powiadam wam, że te odłamki być może nawet mi się nie przydadzą, ale je weźmiemy.
Siódemki wolałbym nie dostać, a musimy wybrać. No cóż. Żyćko. No jeszcze tutaj wydrzew sobie na 150 wleci. Tu już nie dokarmimy, tu nie dokarmimy. Czyli wszystko nakarmione tak jak być powinno prawie. No i zobaczmy jeszcze. No weźmy tą czerwoną, wiem, że słaba, no ale niech będzie. Weźmy jeszcze te 200 odłamków. Tej czerwonej nie wezmę. Z wiadomych względów, że to tylko... No naprawdę. Dobra, biorę to. Wszystko wyszło tak, że gra mnie strollowała. Możemy sobie ustawić wartę, bo dlaczego by nie. No i dobra, jeszcze sobie zerknę, czy czasem tutaj nie mam jakichś rzeczy pod trendsettera. No nie mam. Szkoda. <clears throat> Ale mamy jeszcze trochę czasu, może coś nam jeszcze wypadnie. Więc dobra, trzeba tutaj kliknąć sobie max, żeby tutaj już podziałać z tą areną. Nawet w miarę sympatycznie chodzi dzisiaj ta gra. Nie zapyszajmy może, bo już coś tutaj widzę, że zaczyna świrować. No ale zobaczymy, jak się tu będzie dodawała arena. No już widzę, że są błędy. Przeskakuje dwukrotnie, cofa się do tyłu. Więc no nieprzychylnie jestem nastawiony nadal do tej gry. Bardzo. Bo nie wiem, ile w końcu tutaj mi doda punkcików, ile nie. Także no słabo. O, 2800. Ciekawe. Bardzo ciekawe. <clears throat> To i to sobie walnijmy 2800, a co? I tu 2800. Wyrównujmy sobie wszystko na 2800. Dlaczego by nie? 2800. Zróbmy sobie taką zabawę na 2800 dzisiaj. Bo dlaczego by nie? Przecież ja mogę tutaj wszystko na tej postaci. 2800, no nie, 2900 przeskoczyło, ale chamstwo. Chamstwo w państwie. A może to ja kliknąłem. No tutaj było 2900, cofnęło do 2800. Super. Naprawdę wszystko tutaj tak chodzi, jak powinno.
O, i serwer nie odpowiada i wywaliło. Cudownie, cudownie, po prostu cudownie. Na szczęście udało nam się wrócić. No to dobra. Co my tu dalej mamy? Może byśmy kołem zakręcili. Mamy 109 monet, to chociaż tyle. Coś sobie zakręcimy. 3 śliwki, to jest dobra informacja. Ta broń to nie wiem, czy była dobra informacja. Czy coś tu jeszcze dostaniemy ciekawego? Chyba niekoniecznie, no 3 grzyby jeszcze ewentualnie spoko. Jeśli chodzi teraz o następną rzecz, co byśmy chcieli zrobić, to może spróbujmy sobie wygrać jakąś walkę na arenie. Chociaż ciężkich przeciwników dostaliśmy. No i było blisko, ale niestety się nie udało. No to dobra, co dalej? Kości. Czy ja chcę ten kamień? No dobra, niech będzie. Niech się gra ucieszy. 12 milionów kamienia i 5 klepsydr. No, drewna to ja nie chcę. Absolutnie. Ale odłamków nie dostaniemy. No to chociaż może jeszcze klepsydry. Prawie nie kliknąłem w trzecią. Byśmy nawet nie wygrali nic. Dawaj tu ten kamień. Już na upartego tak mi wsadzają ten kamień. I co tu dalej? Nic. Tutaj dusze. Chociaż dusz mamy od groma. Dobra, jeszcze 5 klepsydr, więc dzisiaj przynajmniej tyle. No i może jakieś złotko, no 400 tysięcy. Także to jest zrobione. Tutaj możemy sobie dołączyć do ataku, czy tam obrony. Pupil gildyjny, sześciogłowa hydra, więc zaatakujmy. No i w tym momencie mamy 19 miejsce, jeśli chodzi o hellevator. No fajnie by było wskoczyć na to miejsce 18, bo jesteśmy w sumie nawet nie tak daleko do tej osiemnastki. No ja dzisiaj jeszcze mam 14 żetonów, więc tutaj jeszcze troszkę nadrobimy. No i zobaczymy, co dalej. Fajnie by było tutaj wskoczyć na tą szóstą pozycję z nagrodami, niż kisić się w siódmej. No ale zobaczymy, czy to nam się powiedzie. Zróbmy sobie te ataki wszystkie w helce i miejmy dzisiaj już tutaj spokój. No i tym akcentem będziemy kończyć ten odcinek, więc dokończę sobie tylko tutaj na spokojnie te ataki. I mam nadzieję, że zostawicie jakąś łapkę w górę, komentarz odnośnie dalszej sytuacji.
I zostawicie suba, jeśli go jeszcze nie macie. Ostatni atak. Na razie 36 miejsce mam w gildii, więc jakoś rewelacyjnie mi nie idzie. No ale zobaczymy, jak to będzie szło tam dalej. Dzisiaj limit osiągnięty, czyli odebraliśmy 16, 17, 17. Aha, czyli już wiem, ile można odebrać kufrów. Dobrze wiedzieć, bardzo dobrze wiedzieć. Także to mamy zrobione. Jeszcze sobie zwabimy bohatera. Jak widzę, że za 16 godzin nam się kończy kopalnia złota, to mnie bardzo serduszko się raduje. I to najważniejsze, bo wydamy troszkę dusz, bo mamy chyba na 4 kopalnie do przodu. Więc to tyle tak naprawdę w tym odcinku. Statystyk nie wydaję. Na razie zobaczymy, co będzie dalej. Także trzymajcie się cieplutko i na razie.